Przed nami magiczny czas, radosny i wyjątkowy. Czas spędzania chwil z bliskimi, niezwykłej atmosfery, przepełniony miłością i szczęściem. Zespół Auto Partner w tym nadzwyczajnym czasie przesyła pozytywną energię oraz moc życzeń.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam
zdrowych i rodzinnych,
rozwojowych pasji,
radosnych i pogodnych,
spokojnych i smakowitych und ein besinnliches, gesundes Weihnachtsfest.
Magicznych świąt, sărbători fericite și un Crăciun minunat.
Otoczonych miłością. Buon Natale a tutti.
Wymarzonych prezentów. Srećni praznici.
Przepełnionych szczęściem.
Białych i mroźnych. Joyeux Noël!
Wesołych świąt!
Tylko poczekaj, bo chciałabym tak, wiesz, po swojemu też trochę.
No, nie, no pewnie. Absolutnie nie narzucam słówek.
Pieskiem czy bez pieska?
O Jezu.
Okej, teraz już się skupię. Oskar, zamknij te drzwi, proszę cię, nie podglądaj.
Kwestię swoją pamiętasz?
Tak.
Dobrze. Teraz kamera, akcja.
Mogę jeszcze raz?
Mhm.
Wszystko wolniej.
Wymarzonych podróży. Ej, nie, tego już z ręką nie zrobię tak. Nie, nie, ale ja chcę powiedzieć radosnych i pogodnych, a nie wymarzonych podróży, <laughs> proszę.
Bo nam tego brakuje.
Ej, czy ja mogę już powiedzieć radosnych i pogodnych i muszę iść do pracy?
Przecież ja to nie robię świadomie. Ja nie występuję publicznie.
Nie, dziękuję, Asia.
O, ale Oskar peszysz mnie, proszę cię, ale nie, już powiem to raz i dobrze, ale Oskar, wyjść, albo wyjdź, albo nie, Oskar. Oskar!
Nie, nie, drzwi trzeba słychać.
Aha, i und ein gesund, und ein... Ja zaraz dostanę ten.
Tak.
Dobra.
Że nie jest profesjonalny. Sama wiesz najlepiej. Jak
No, Grinch jest najwspanialszy.
A powiedz teraz z taką większą energią.
Taką...
No.
Tak jakbym... <laughs> Dobra. Spokojny.
I smakowity.
Taki mocny, taki bardziej.
No. Pewnie. I jeszcze raz.
Pan z wami i z duchem swoim.
One chcą, żeby je było widać w kadrze.
Jezu.
Ty kucasz i myślisz, że cię nie widać?
Zrób tak po prostu.
Nie, tak wiesz.
Dobra, zostaw to tak.
Okej.
Właśnie tak.
Spokojnych i smakowitych. Spokojnych i smakowitych.
Jeszcze raz, sorry.
Spoko, ja tam byłem
O masz. No.
Nie, tak szybko powiedziałam. A gdzie ty idziesz? Dokąd ty idziesz? Ale zostań tu ze mną, zaraz pójdziesz po Asię. Nie zostawiaj mnie.
No.
No.
Jak George Clooney.
No, nawet podobny.
Dobrze?
I ja to będę wtedy jak Tyszkiewicz?
Mhm.
A ty wiesz, że ważę 86 kilo.
Oj, to jest tyle co nic.
Ej, spokojnie, słuchajcie, jest nadzieja, bo pierwsze wystąpienie Oliwiera Janiaka miało 38 dubli. A to będzie mój pierwszy, więc naprawdę jeszcze wszystko przede mną.
Magnicznym świąt.
Kamera. Akcja.
Drukarka.
Co on da kciuka?
Dają włosy podpadać, czekaj.
Słuchaj, ej.
Więcej stresu mi daje ta baba.
Ta baba?
Ta pani, przepraszam.
Ale ja czy Kinga?
Obie.
Myślałam, że radość.
Bo jak mówisz o mnie, to ja sobie nie życzę baba.
A to radość o coś innego.
Dobra, uwaga.
Cisza.
Kamera.
O, dobra jest.
Dobrze jest.
Kurde, no nie, no nie, nie.
Zdążę wypowiedzieć. Zanim przyjdzie.
Czekaj, muszę sobie pompona poprawić. Jest okej? Jest dobrze pompon?
Dokąd mnie widać?
Widać cię dotąd. Dobrze cię widać. Tu nie było. Teraz mi zaschło w gardle. <clears throat> Harald, woda?
Srećni praznici.
Otoczonych miłością. <laughs> Przepraszam.
Uwaga.
A daj mi kciuka.
Dobra, cisza.
Przepraszam, to było silniejsze ode mnie, Kinga. O, czekaj, bo teraz mam, wiesz, rumieńce.
No, teraz jest ogień.
Huh.
Wesołych świąt.
Prezentów bez limitu.
Wymarzonych prezentów.
O, może wymarz...
No dobra.
Spokojnie wyglądasz na wysoką, naprawdę.
Uwielbiam cię.
Ale ona ma, to jest dziecko urodzone przed kamerą.
Wymarzonych prezentów. Srećni praznici.
Fight! Fatality.
Otoczonych miło. A tak mi dobrze szło.
Idzie Grinch.
Świąt nie będzie.
Wesołych świąt! <laughs> Dobra, zobaczmy. Czekajcie, już sprawdzamy.